Dobry wieczór, Magdalena Antoszek, minęła godzina osiemnasta trzydzieści, czas na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Zapraszam. Na początek proszę zobaczyć, co dziś przygotowali nasi reporterzy.
Chłopak przed agresją mężczyzny schował się w pobliskim sklepie.
Obława w Kędzierzynie-Koźlu, napastnik namierzony.
Został zatrudniony mąż pani wojewody.
Nie ma tam zastrzeżeń natury prawnej.
Jest wniosek o odwołanie marszałka.
Nikt nie chce tego wziąć na siebie, uporządkować tej kwestii formalnej.
Dziura w przepisach, wał nie ma właściciela. Atak nożownika w Kędzierzynie-Koźlu. dwudziestoczteroletni mężczyzna zaatakował ostrym narzędziem ucznia miejscowej budowlanki. Nastolatek może mówić o dużym szczęściu, bo udało mu się uciec. O szczegółach Małgorzata Kornaga.
Do tego zdarzenia miało dzisiaj dojść około godziny dziesiątej w Kędzierzynie-Koźlu w okolicy dworca P K S. Jak wiemy, uczeń piętnastolatek zaatakowany nożem to uczeń miejscowej tak zwanej budowlanki, czyli zespołu szkół numer jeden w Kędzierzynie-Koźlu. Wiemy natomiast też, że chłopcu nic się nie stało, uszkodzeniu uległ plecak, jedynie na szczęście plecak. Ze mną komisarz Agnieszka Żyłka z Komendy Wojewódzkiej Policji. Witam panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak dokładnie doszło do zdarzenia? Do sprzeczki miało dojść już w autobusie między mężczyzną a uczniem.
Tak, do sprzeczki doszło rano, kiedy piętnastoletni chłopak jechał do szkoły. Doszło do sprzeczki pomiędzy nim a dwudziestoczteroletnim mężczyzną. Ta sprzeczka była kontynuowana po wyjściu z autobusu. I tam miało dojść do uszkodzenia plecaka nastolatka w wyniku użycia przez dwudziestoczterolatka ostrego narzędzia. Chłopak przed agresją mężczyzny schował się w pobliskim sklepie i zawiadomił swoją mamę. Kobieta z dzieckiem dotarła do Komendy Powiatowej Policji w Kędzierzynie-Koźlu i złożyła stosowne zawiadomienie. Kilkanaście minut później policjanci zatrzymali mężczyznę i obecnie trwają z nim czynności w komendzie.
Mhm, bardzo pani dziękuję. My wiemy też, że właśnie od tych czynności będzie zależało to, jakie ewentualnie zarzuty usłyszy mężczyzna. Dopiero po tym, gdy będzie wiadomo, jakie to zarzuty, będziemy mówi-, mu-, mogli mówić tutaj dopiero o jakiejkolwiek sankcji właśnie za taki czyn. Dla Kuriera Opolskiego Małgorzata Kornaga.
Prawo i Sprawiedliwość w Sejmiku Województwa Opolskiego chce odwołać marszałka. Klub PiS złożył dziś na sesji wniosek w tej sprawie. Radni opozycji mają zastrzeżenia do polityki kadrowej w Urzędzie Marszałkowskim i Wojewódzkim. Z zarzutami nie zgadzają się władze regionu. Fabian Miszkiel.
Klub PiS zarzuca zarówno marszałkowi, jak i wojewodzie nepotyzm. Na początku maja o sprawie pisała Wirtualna Polska. Chodzi o zatrudnienie bliskich w podlegających im urzędach.
Został zatrudniony mąż pani wojewody na, stan- na wysokim stanowisku przez pana Ogłazę, natomiast pani Jurek bezpośrednio po objęciu stanowiska Wojewody opolskiej zatrudniła partnerkę pana, pana Ogłazy w urzędzie wojewódzkim.
Chodzi o stanowisko dyrektora Urzędu Wojewódzkiego w Opolu oraz głównego specjalisty w Biurze Bezpieczeństwa Urzędu Marszałkowskiego. Jak podkreśla zarówno marszałek, jak i wojewoda, oba nabory zostały przeprowadzone zgodnie z prawem.
Pani dyrektor generalna Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego jest wyjątkowo kompetentną i właściwą osobą, z przygotowaniem, z doświadczeniem, kilkunastoletnim stażem pracy w urzędzie, w tym na stanowisku dyrektora wydziału.
Nie ma tam zastrzeżeń natury prawnej. Co więcej, nie ma zastrzeżeń co do kompetencji e, osób, które były zatrudniane w Urzędzie Marszałkowskim. Tak to jest, no to jest dosyć duży organizm, my potrzebujemy różnych fachowców, więc nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Zdaniem PiS takie podejście to bagatelizowanie sprawy.
Można niuansować kwestię zatrudnienia partnerki życiowej. Nie jest to małżonka pana marszałka w Urzędzie Wojewódzkim, bo była to urzędniczka. No jednakże zaliczyła dość taki znaczący awans. O tyle naprawdę już zatrudnienie męża pani wojewody, tak powiem, w ramach rewanżu w Urzędzie Marszałkowskim, no wskazuje na to, że dochodzi tutaj do praktyki znanej zresztą z wielu samorządów.
Działacze PiS liczą na to, że nie tylko ich klub zagłosuje za odwołaniem marszałka, do głosowania jednak długa droga.
Nie może być procedowany przez sejmik wcześniej niż na sesji, która będzie po trzydziestu dniach od momentu złożenia wniosku, więc w naszym przypadku no, na pewno nie będzie procedowany na sesji czerwcowej.
Głosowanie najprawdopodobniej odbędzie się we wrześniu. Do odwołania marszałka potrzebne są głosy minimum trzech piątych składu Sejmiku Województwa Opolskiego, czyli osiemnastu radnych. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
Wał przeciwpowodziowy w Strzeleczkach wciąż nieodbudowany po ubiegłorocznej powodzi. Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gliwicach twierdzi, że nie jest jego właścicielem, a mieszkańcy pytają, kto odpowiada za bezpieczeństwo w gminie.
sześćdziesiąt cztery miliony złotych na rozbudowę polderu Żelazna oraz cztery i pół miliona złotych na budowę kolejnego odcinka obwałowań w gminie Reńska Wieś. To najnowsze inwestycje przeciwpowodziowe, które Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Gliwicach planuje zrealizować w naszym regionie. Obejmują one tereny, które nie ucierpiały podczas powodzi.
dwieście metrów wału zostało wykonane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Teraz podpisaliśmy umowę na kolejny odcinek trzystumetrowego odcinka na kwotę prawie pięć milionów złotych, który będziemy realizować w tym roku. Do listopada tego roku zostanie to wykonane. Do końca tego roku chcielibyśmy również ogłosić postępowanie przetargowe na duże zadanie, które będzie obejmowało wał w Bierawie, czterokilometrowy odcinek wału.
W tym czasie zniszczona infrastruktura wciąż czeka na odbudowę. Przykładem jest gmina Strzeleczki. Rzeka Osobłoga wyrządziła szkody między innymi w miejscowości Łowkowice. Ponad połowa wsi została zalana.
Myśmy generalnie próbowali wał wzmacniać tutaj przy moście na Osobłodze. Nosiliśmy worki z piaskami, strażacy z Państwowej Straży z Krapkowic zrobili taki rękaw specjalny.
Ale później już był taki silny nurt i ta woda tak gwałtownie rosła, że po prostu trzeba było się ewakuować. No i tyle żeśmy mogli zrobić.
Powodem jest wał, czy też, jak określają go urzędnicy R Z G W, nasyp, który został przerwany przez wielką wodę w pięciu miejscach. Obiekt nie figuruje w zasobach gospodarstwa wodnego, które nie poczuwa się do odpowiedzialności za jego naprawę.
Niezrozumiałe jest to, dlaczego nikt nie chce tego wziąć na siebie, uporządkować tej kwestii formalnej związanej z przejęciem tych obiektów, ponieważ niezależnie od tego, jakby je nazwać, czy to jest nasyp, czy to jest wał, one przede wszystkim a. chronią miejscowość przed każdą wodą i b. no, leżą przede wszystkim, gospodarka wodna leży w gestii Wód Polskich.
Z tego względu gmina musi radzić sobie sama. Dziury zostały prowizorycznie załatane.
Wzięliśmy środki od pana marszałka, które były na uporządkowanie terenów i z uporządkowanych terenów pozbieraliśmy żwir, który wypłukała rzeka i prowizorycznie naprawiliśmy te wały.
Gmina nie wyklucza wkroczenia na drogę prawną. Wszystko zależy od Wód Polskich, zaznaczają urzędnicy. Gospodarstwo wodne zapewnia, że przygląda się sprawie.
To nie jest wał, ja pragnę podkreślić, to nie jest wał, to jest nasyp, nawet niebudowlany, po prostu wykonany po powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku. On nie spełnia żadnych wymogów hydrotechnicznych, on nie jest na żadną klasę hydrotechniczną, tak jak to powinno być w przypadku budowli hydrotechnicznych zgodnie z rozporządzeniem. Tam też jest kwestia, e, kwestie nieruchomości, własnościowe kwestie, które trzeba wyjaśnić, więc my ten temat e, ewentualnego e, przejęcia czy ewentualnej naprawy, rozbudowy e, będziemy teraz w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach realizować.
Od powodzi minął prawie rok. Nie ma pewności, że sytuacja z ubiegłego roku się nie powtórzy.
Jaka jest nowa definicja mobbingu? Jak do relacji w pracy podchodzi pokolenie Z? I wreszcie, jak skutecznie zapobiegać temu specyficznemu rodzajowi przemocy? Odpowiedzi szuka Państwowa Inspekcja Pracy, organizując w całym kraju cykl konferencji. W naszym regionie zorganizowano ją przy współudziale Uniwersytetu Opolskiego. Wymiernym efektem ma być Kodeks Dobrych Praktyk, którego publikację zaplanowano na przyszły rok, a konferencję patronatem objęła T V P trzy Opole.
No to, co mnie osobiście przeraża, to to, że z badań wynika, że praktycznie nawet co drugi pracownik jest mobbingowany. A mobbing to przecież jest tak naprawdę przemoc w pracy. To jest przemoc, to jest moja ulubiona definicja z nauki, to jest terror psychiczny. Więc my w tym roku szczególny nacisk chcemy położyć na mobbing w każdym okręgu, czyli w każdym województwie. Jest konferencja poświęcona zagadnieniom mobbingowym. Przełomowy jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo to jest rok, kiedy wkracza na rynek pracy pokolenie Z, które mówi jasno, wyraźnie i czytelnie. Dosyć takiego traktowania w zakładach pracy, jak to było w przypadku naszych dziadków czy rodziców. To jest to pokolenie, dla którego ważna jest równowaga między życiem zawodowym i prywatnym. To jest to pokolenie, które chce być w pracy traktowane w sposób godny, właściwy, na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Bardzo się cieszę, że ta konferencja łączy praktykę z nauką, ponieważ widać, że jest dużo obszarów wspólnych i to zrozumienie tematu i interpretacje są naprawdę różne, a potrzeba zgromadzenia tego materiału i osobowego, że tak się wyrażę, i materialnego, czyli tego przedmiotu w jednym czasie i w jednym miejscu jest naprawdę budująca i wydaje mi się, że będą fajne, ciekawe skutki tego wszystkiego.
Zamiast do adresata, to do kanału. Tak zostały potraktowane listy mieszkańców powiatu kozielskiego. Mowa o dwóch torbach wypełnionych korespondencją, które policjanci odkryli w pobliżu miejscowości Reńska Wieś. Ludzie na listy czekali, ale się nie doczekali. Jakub Słupecki.
Ludzie listy piszą, czasem polecone. Piszą, że kochają, nie śpią, klną, całują się. I co z tego, jak w Reńskiej Wsi ich nie dostali.
Na listy się czeka, albo coś upomnienie będzie, albo coś, nie? Bo ja tam nie mam, ale niech, niech ktoś, sąsiad albo ktoś będzie miał upomnienie, albo coś i nie przyjdzie i kurde mu chałupę wezmę albo coś. To jest nigdy nie wiadomo.
Spokojna okolica, a tu taka sensacja. Dzieci bawiące się przy trasie natrafiają na listy z banku, urzędów, prywatne przesyłki. Korespondencja niedostarczona, bezpieczeństwo danych w rozsypce.
Z przeprowadzonych dotąd czynności wynika, że odpowiedzialnym za dostarczenie tych przesyłek był jeden podmiot, natomiast nie możemy na tą chwilę mówić o konkretnych osobach, ponieważ tak jak mówiłam, czynności cały czas trwają.
Najstarsze przesyłki zebrane przez policjantów pochodzą z połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Włodarze gminy informują, że problem z pocztą jest od dawna. W Reńskiej Wsi nie ma odrębnej placówki. Brakuje listonoszy, a kontakt z placówką w Kędzierzynie-Koźlu jest utrudniony.
W ostatnich latach kilkukrotnie monitowaliśmy w temacie właśnie niedostarczanych przesyłek, opóźnień w tych przesyłkach. Poczta każdorazowo tłumaczyła się brakami kadrowymi, problemami personalnymi i obiecywała poprawę jakości usług. No akurat te wydarzenie, można powiedzieć, kładzie się trochę cieniem na wizerunku Poczty Polskiej i do tej pory kontaktu z Pocztą Polską w tym temacie nie mieliśmy.
Poczta Polska sprawdza, bo mieszkańcy domagają się wyjaśnienia sprawy. Może być ustnie, bo pisemna odpowiedź może nie dotrzeć. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a co jeszcze przed nami w tym serwisie, proszę zobaczyć.
To jest taka platforma, w której będziemy mieli też szansę na dialog.
Region Dialogu Schlesien Journal, jutro premiera. Według deklaracji na jedną położną przypada kilka tysięcy pacjentek. Dawniej akuszerki towarzyszyły tylko przy porodzie. Współcześnie położne sprawują opiekę nad kobietami od dojrzewania po menopauzę. N Z O S Zdrowa Rodzina w Opolu świętuje jubileusz dwudziestopięciolecia.
Położna wspiera kobiety nie tylko podczas porodu i w połogu. Wie o tym pani Marta, mama dwójki dzieci. Edukacja prozdrowotna pozwala przezwyciężyć różne trudności.
Otrzymałam ogromne wsparcie w karmieniu piersią i, i uważam, że właśnie położnym ze Zdrowej Rodziny zawdzięczam to, że tak długo mogę karmić piersią. Ale też myślę, że kobiety mało wiedzą o tym, że na wsparcie położnej można liczyć też na innych etapach życia, aniżeli ciąża, poród i tak dalej, bo to jest też okres menopauzy.
Ćwierć wieku temu trzy położne odważyły się założyć własny zakład opieki zdrowotnej i były prekursorkami we wspieraniu kobiet w różnych aspektach kobiecego zdrowia.
Rozpadał się Z O S Opolski i stwierdziłyśmy, że chcemy iść swoją własną drogą, nie chcemy się rozstawać. I trzy wspólniczki założyłyśmy Z O S. Kilka koleżanek nie czuło się na siłach, żeby swoją działalność prowadzić, ale stwierdziły, że jeżeli my zaczniemy, to one pójdą z nami.
Z czasem zespół się powiększał, a wraz z nim zakres usług i porad, między innymi samobadania piersi, ale też zachęcanie do szczepień ochronnych czy profilaktyki. Duży nacisk położne kładą na edukację od najmłodszych lat po dojrzały wiek.
Edukujemy młodzież, tak, czyli przede wszystkim młode dziewczyny, mówiąc na temat, jak dbać o siebie, jak funkcjonować, jak, że tak powiem, przygotować się do bycia dojrzałą kobietą. Przygotowujemy nasze młode mamy do rodzicielstwa.
Do macierzyństwa warto przygotować się poprzez szkołę rodzenia. Kobiety mogą liczyć też na opiekę po operacjach ginekologicznych. Wszystkie usługi świadczone są w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Sprawni jak żołnierze to ogólnopolskie zawody sportowo-obronne. Dzisiaj wielki finał. Wydarzenie organizowane przez Kuratorium Oświaty ma na celu promowanie postaw obronnych wśród młodzieży i rywalizacji sportowej. Najlepsze drużyny będą reprezentować województwo w finale w Warszawie. O szczegółach Paulina Hołota.
Strzelanie to jedna z pięciu konkurencji, z którą musieli zmierzyć się uczestnicy. Następnie czekał ich rzut granatem, test mięśni brzucha, pierwsza pomoc i tor sprawnościowy.
Pierwsza pomoc no to jest bardzo potrzebna, no bo możemy uratować komuś życie, nawet idąc po ulicy. A taka sprawność ogólna fizyczna, myślę, że no też, no bo pomaga nam to w własnym zdrowiu, w zdrowiu psychicznym i fizycznym.
Podoba mi się, jakby interesuję się trochę żołnierstwem. Moja siostra jest żołnierzem i zawody mogą mi umożliwić takie bycie bliżej temu wszystkiemu.
Wojewódzki finał zawodów od lat przeprowadzany jest w Głogówku. Część konkurencji odbywa się na strzelnicy, część w zespole szkół, a bieg na orientację w niedalekim parku.
Atmosfera, sposób organizacji zawodów jest bardzo dobra i, i tutaj wszyscy lubią chętnie przyjeżdżać.
W tym roku frekwencja dopisała. O miano najlepszej rywalizowało jedenaście drużyn.
Mamy sześć drużyn męskich i pięć drużyn dziewcząt.
Powtarzają nam się szkoły, które też w ubiegłym roku się zgłosiły na te zawody. Rok temu reaktywowaliśmy te zawody po dłuższej przerwie. Nie odbywały się praktycznie od pandemii.
Stawka wysoka, bo zwycięska drużyna żeńska i męska uczestniczy w centralnych zawodach. No i to jest, to są prestiżowe zawody.
W wielkim finale Opolszczyznę reprezentować będzie grupa dziewczyn z zespołu szkół w Głogówku, a grupę chłopców zespół szkół numer trzy w Kędzierzynie-Koźlu. Paulina Hołota, Kurier Opolski.
Złoty medal zasłużony kulturze Gloria Artis dla Tadeusza Chrobaka. Od czterdziestu lat kieruje Wojewódzką Biblioteką Publiczną w Opolu. Niebawem przechodzi na emeryturę. Dzisiaj na sesji Sejmiku Województwa Opolskiego odebrał odznaczenie ministra kultury. Wręczono także medale za zasługi dla województwa opolskiego.
To człowiek symbol, rozwój dekada po dekadzie, który zawdzięcza Biblioteka Wojewódzka. To jest dyrektor Chrobak. Ostatnie lata duże inwestycje, budowa nowego magazynu studyjnego z salą wizualną, zaczytane opolskie, propagowanie czytelnictwa przez lata, pałac w Rogowie, remont tego pałacyku tutaj, gdzie mieści się przy Piastowskiej. To są wszystko, to jest wszystko zasługa pana dyrektora Chrobaka. Odchodzi pewna, pewna epoka.
Wspomnienia jak najlepsze. Ciągle myślę o tym pierwszym dniu w bibliotece. Były chwile bardzo dobre, były chwile, że nie można było w ogóle usiąść, ponieważ było tyle roboty, a zwłaszcza jeżeli chodzi o tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, a potem cały czas myślenie o tym, żeby ta biblioteka była jeszcze większa. Po oddaniu w ubiegłym roku nowej powierzchni biblioteki powiedziałem, moja misja się skończyła. Także w tej chwili jestem zadowolony, że to, co zrobiłem, się udało i zostaje to dla następcy.
Obok Tadeusza Chrobaka na sesji sejmiku uhonorowane zostały Helena Kozłowska, konsultant wojewódzki w dziedzinie medycyny pracy, oraz Elżbieta Sobczak, była dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej w Ozimku. Paniom wręczono odznaki honorowe za zasługi dla województwa opolskiego.
Sezon dobiegł końca, najpierw dla piłkarzy Odry, teraz, teraz dla szczypiornistów Gwardii. Choć oba opolskie kluby zamknęły sportowy rok, to właśnie szczypiorniści mają więcej powodów do optymizmu, o czym Bartosz Kamiński.
Korotop Gwardią Opole ostatni mecz sezonu Orlen Superligi. W walce o siódme miejsce pokonali Energa M K S Kalisz trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch. Teraz czas na podsumowania i my również to zrobimy. Trenerem Opolan pozostał Bartosz Jurecki, ale zmienił się kapitan zespołu Mateusza Jankowskiego, który odszedł do Śląska Wrocław, zastąpił Michał Milewski.
Czuję się z, z tym dobrze, jeszcze, jeszcze e, nie miałem tej przyjemności wcześniej wychodzenia pierwsze, pierwszego, ale, ale e, myślę, że podołam.
Trzy pierwsze kolejki okazały się zwycięskie, ale kolejne cztery niestety przegrane. Po pierwszej rundzie Gwardia zajmowała ósme miejsce. W międzyczasie Opolanie walczyli w Pucharze Polski. Tam pokonali Viret Zawiercie oraz Legionowie Legionowo. Przegrali w ćwierćfinale z Industrią Kielce dwadzieścia osiem do czterdziestu trzech. To właśnie Kielczan oraz Orlen Wisły Płock gwardziści chcieli uniknąć w play-offach Orlen Superligi. Niestety nie udało się wykonać tego zadania. Fazę zasadniczą Gwardia zakończyła na siódmym miejscu.
Niedosyt. Mieliśmy wszystko cały czas w swoich rękach do ostatniego meczu. Nawet, nawet w Kaliszu już mogliśmy sobie gdzieś tam załatwić, nie udało się.
Podobnie jak w Pucharze Polski, Opolanie zmierzyli się w ćwierćfinale z Industrią i także musieli uznać wyższość rywali. Opolanom została walka o piąte miejsce. Niestety w pierwszym meczu przegrali z Wybrzeżem Gdańsk, a w walce o siódme miejsce pokonali Energa M K S Kalisz.
Gratulacje drużyny z Kalisza, bo naprawdę nie był to łatwy mecz dla nas i cieszymy się, że wygraliśmy go, bo z taką grą jak dzisiaj graliśmy, to naprawdę trzeba się tylko i wyłącznie cieszyć.
W porównaniu z zeszłym sezonem Opolanie zrobili progres, jednak w Opolu liczą na to, że uda się powtórzyć sukces sprzed sześciu lat, czyli zdobycie medalu. Ale czy to się uda? Na pewno będzie o to piekielnie trudno. Dla Kuriera Opolskiego Bartosz Kamiński.
Czas na nowości w T V P trzy Opole. Do naszej ramówki dołącza nowy projekt Region Dialogu Schlesien Journal. Program będzie emitowany w każdą środę o osiemnastej.
To program przekrojowy o charakterze studyjno-filmowym. To jest taka platforma, w której będziemy mieli też szansę na dialog. Taki zresztą był cel całego pasma. Bardzo mnie cieszy, że po raz pierwszy w historii naszej telewizji T V P Opole Region Dialogu Schlesien Journal to będzie program z abonamentu. To będzie program, który będziemy realizowali misyjnie. To naprawdę bardzo dla nas ważne, bo w ramach naszego regionu powinniśmy zadbać także o te grupy, o które warto zadbać i o których warto pamiętać, które są mniejsze, które trzeba wspierać i o które trzeba zadbać pod względem kulturowym, informacyjnym, publicystycznym.
A na pierwszy program Region Dialogu Schlesien Journal zapraszam już na jutro o godzinie osiemnastej w imieniu Ewy Sztolc. A za chwilę u nas T V P trzy Opole w chmurze Sport Opolski, prognoza pogody, następnie rozmowa kuriera, na którą zapraszam w imieniu Wojciecha Bularza. Jego gościem będzie dzisiaj Ryszard Gala, a ja spotykam się z Państwem o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Miłego wieczoru, do zobaczenia.